Wysoko ponad dachami miasta, w szklanej wieży odbijającej szarość nieba i chaos ulic, siedział człowiek, który przynajmniej w oczach świata osiągnął wszystko. Aleksander Rudzki, prezes Imperium Technologicznego Rudtech, nosił garnitur wart tyle, co używany samochód, pił kawę z Etiopii za dziewięćdziesiąt złotych za filiżankę i podpisywał kontrakty z zimną precyzją, która przerażała nawet jego prawników. Ludzie nazywali go geniuszem, inwestorzy maszyną do zarabiania, media samotnym królem nowoczesności. Ale w środku? W środku Aleksander był tylko zmęczonym, znieczulonym człowiekiem, który nie pamiętał, kiedy ostatnio się śmiał bez powodu. Jego apartament, choć luksusowy, był pusty i cichy. Nigdy nie było tam śladów dziecięcych zabawek, odgłosów kroków drugiej osoby czy nawet zapachu świeżo upieczonego chleba. Była tylko cisza dławiąca, przytłaczająca, wypełniona echem jego własnych decyzji. Każdy jego dzień wyglądał identycznie: pobudka o piątej czterdzieści pięć, siłownia z osobistym trenerem, śniadanie z dietetykiem na Zoomie, a potem czternaście godzin negocjacji, analiz, decyzji. I ani jednej rozmowy, która nie byłaby w sprawie, wszystko było zorganizowane, perfekcyjne i przewidywalne. A mimo to lub właśnie dlatego któregoś zimowego poranka coś w nim pękło. Może to był sen, którego nie mógł sobie przypomnieć, a może ta drobna wiadomość od byłej partnerki, która ostatecznie ułożyła sobie życie z kimś ciepłym. Tego dnia miał lecieć do Zurychu na konferencję inwestorów, ale gdy dotarł na lotnisko, okazało się, że lot został odwołany z powodu mgły. Kiedyś by się wściekł. Tym razem po prostu wzruszył ramionami. Bez zastanowienia wziął taksówkę na dworzec główny i kupił bilet na pierwszy pociąg w kierunku południa. Zmęczony, zrezygnowany, otworzył laptopa i wsiadł do wagonu pierwszej klasy, nie patrząc nawet, na jaki peron trafił. Wagon był niemal pusty. Za oknem przesuwały się coraz mniej miejskie krajobrazy, ale on nie patrzył. Wpatrzony w arkusz Excela, z kawą z automatu przy uchu, odcinał się od rzeczywistości. Aż zasnął, co w jego przypadku było niemal cudem. Obudził się dopiero wtedy, gdy pociąg się zatrzymał. Wyjrzał przez okno i zamarł. Stacja była mała, zaniedbana, z szyldem tak wyblakłym, że ledwo odczytał nazwę, Glinowo Wielkie, to nie był Zurych. To nie była nawet trasa, którą kiedykolwiek rozważał. To była pomyłka. Jego pomyłka. Wysiadł, licząc na to, że może to tylko krótki przystanek. Ale pociąg odjechał, zostawiając go samego. Stał na peronie z drogą walizką, w przemoczonym płaszczu, z telefonem bez zasięgu. G P S pokazywał pustkę. Jakby Glinowo Wielkie nie istniało. Zanim zdołał się zdenerwować, niebo pociemniało i zaczęło lać. Nie miał parasola.
Nie miał planu. Nie miał nawet pewności, w którą stronę iść. Miasteczko, jeśli można to tak nazwać, było odległe o kilka kilometrów. Gdy dotarł do głównej ulicy, wyglądał jak człowiek, który właśnie uciekł z planu zdjęciowego do jakiegoś dramatu. Drogi zegarek przestał działać, buty przemokły do suchej nitki, a laptop w torbie był prawdopodobnie do wyrzucenia. Wędrując uliczkami Glinowa, Aleksander nie wzbudzał sympatii, wzbudzał ciekawość. Dzieci zaglądały zza firanek, starsze panie szeptały coś do siebie, a młody chłopak w sklepie spożywczym zapytał, a pan z Warszawy? Z takim zdziwieniem, jakby pytał, czy przyleciał z Marsa. W końcu trafił do pensjonatu starego domu przerobionego na trzy pokoje do wynajęcia, prowadzonego przez Stefanię kobietę o srebrnych włosach i oczach, które widziały zbyt wiele, by jeszcze się dziwić. Nie zapytała, kim jest. Nie próbowała się podlizać. Po prostu podała mu kubek z herbatą malinową i powiedziała, pan wygląda, jakby potrzebował odpoczynku. Nie mógł uwierzyć, jak bardzo trafiła w sedno. W pokoju było stare łóżko, pachniało drewnem i mydłem z P R L u. Nie było Wi-Fi. Nie było też problemów. Tylko cisza, której tak naprawdę pragnął. Próbował dzwonić, ale telefon nadal nie łapał zasięgu. Laptop nie działał. Zegarek zatrzymał się dokładnie o trzynastej zero siedem tej samej godzinie, o której zniknął z torów jego świat. Nazajutrz obudził się później niż zwykle. Bez budzika, bez planu. Stefania zostawiła mu śniadanie i ciepły chleb z masłem, a na stole czekała kartka, nie spiesz się. Tutaj nikt nigdzie się nie spieszy, coś w nim drgnęło. Wyszedł na spacer z początku z zamiarem znalezienia transportu. Ale po drodze zatrzymał się przy lokalnej piekarni. Potem przy straganie z miodem. A potem usiadł na ławce i po prostu patrzył. Ludzie się uśmiechali. Nie pytali o stanowisko, o firmę, o sukces. Pytali, czy potrzebuje czegoś do picia. Czy wszystko w porządku? Czy mu nie zimno? Przez następne dni Aleksander robił rzeczy, których nie robił od lat, rozmawiał z nieznajomymi. Jadł bez liczenia kalorii. Patrzył w niebo. I po raz pierwszy od lat nie czuł pustki. Nie wiedział jeszcze, że najważniejsza zmiana dopiero przed nim. I że pewna kobieta zupełnie z innego świata niż jego odmieni go na zawsze. Ale póki co, z każdą chwilą oddychał coraz głębiej. I nie miał najmniejszej ochoty wracać do rzeczywistości, którą zostawił na peronie. Glinowo Wielkie miało wszystko, czego Aleksander unikał przez ostatnie lata: spokój, wolne tempo życia i ludzi, którzy rozpoznawali się po imieniu, a nie po podpisie w mailu. I choć jeszcze kilka dni temu uznałby to za koszmar, dziś nie chciał, by to się kończyło. Wciąż nosił w sobie rytm wielkiego miasta, ale coś w nim zaczęło się zmieniać, niemal niezauważalnie jak liście, które zaczynają drżeć tuż przed burzą. Rano wychodził na spacer. Wieczorem rozmawiał z Stefanią przy ziołowej herbacie.
I po raz pierwszy od dawna nie miał potrzeby niczego udowadniać. Ale wszystko zmieniło się pewnego dnia, gdy postanowił wybrać się do kawiarni, która, jak usłyszał, serwuje najlepsze ciasto drożdżowe w promieniu stu kilometrów. Kawiarnia mieściła się w starym domu z zielonymi okiennicami i szyldem cisza i cynamon, brzmiało to naiwnie. Ale gdy tylko przekroczył próg, uderzył go zapach ciepłego masła, wanilii i czegoś trudnego do opisania. Było tam cicho, ale nie martwo. Ludzie rozmawiali półgłosem, a starsza para w rogu grała w warcaby, jakby czas się zatrzymał. Za ladą stała kobieta i to był ten moment, w którym Aleksander poczuł, jak wszystko się zmienia. Miała na imię Lena. Włosy spięte niedbale, fartuch w mąkę, spojrzenie jak burza z piorunami. Nie była miła w sposób przymilny, była autentyczna. Czego pan chce? Zapytała, zanim zdążył się przywitać. Nie wiem, odpowiedział, ku swojemu własnemu zdziwieniu. To był początek. Codziennie wracał do kawiarni niby po kawę, niby po ciasto, ale tak naprawdę po rozmowę. Lena nie pytała o jego przeszłość. Nie potrzebowała wiedzieć, że podpisywał umowy warte miliony. Pytała za to, jak się czuje. Jak spał. Co mu się śniło. I choć jej pytania były proste, wywoływały w nim coś, czego nie rozumiał, potrzebę szczerości. Zaczął opowiadać. Nie od razu, nie wszystko. Ale kawałek po kawałku. O tym, jak umarł jego ojciec, gdy miał dwanaście lat. O tym, jak całe życie chciał udowodnić matce, że coś znaczy. O tym, jak zbudował imperium, ale zgubił siebie po drodze. Lena nie komentowała. Po prostu słuchała. A potem mówiła, to nie twoja wina, albo nie jesteś robotem, Aleksander. I coś w nim pękało. Coraz częściej przyłapywał się na tym, że nie chce wracać do Warszawy. Że nie tęskni za biurem, za grafikami, za zarządami. Zaczął pomagać w kawiarni, zmywał naczynia, przestawiał krzesła, nauczył się nawet robić latte z serduszkiem. Ludzie przestali patrzeć na niego jak na dziwaka z walizką. Stał się częścią pejzażu. Widział, jak dzieci wracają ze szkoły i zatrzymują się po ciepłą drożdżówkę. Jak starsi panowie siadają przy oknie i przeglądają lokalną gazetę. Jak Lena każdego ranka otwiera drzwi dokładnie o siódmej zero trzy, bo tak robiła jej mama. Któregoś dnia spytała go, dlaczego naprawdę tu jesteś? Odpowiedział, bo pociąg pomylił trasę, ale ona pokręciła głową. Pociąg rzadko się myli. To ludzie nie wiedzą, dokąd chcą jechać, i te słowa zapadły w nim głęboko. Zaczynał rozumieć, że jego życie, pełne planów i celów, wcale nie było życiem. Było ucieczką. I że Lena z jej prostotą i bezpośredniością widzi go bardziej niż ktokolwiek wcześniej. Ich relacja nie była filmowa. Nie było muzyki w tle, pocałunków w deszczu ani dramatycznych wyznań.
Były za to rozmowy do późna w nocy, wspólne pieczenie chleba, spacer w ciszy i milczenie, które niczego nie wymagało. Aleksander, ten sam człowiek, który kiedyś kontrolował wszystko, teraz pozwalał sobie na bycie bez planu. Lena mówiła, że nie szuka miłości. Że była kiedyś z kimś, kto myślał tylko o sobie. I że nie ma zamiaru tego powtarzać. Ale z każdym dniem ich spojrzenia trwały dłużej. Ich dłonie przypadkiem stykały się częściej. A serca, choć uparte, zaczynały mówić tym samym językiem. Ale rzeczywistość nie śpi. Aleksander wiedział, że nie może zostać tu na zawsze, nie mówiąc światu, kim jest. I że im dłużej milczy, tym trudniejsze będzie przyznanie się do prawdy. Bo Lena nie znała jego nazwiska. Nie wiedziała, że mężczyzna, który zamiatał podłogę w jej kawiarni, to ten sam, który jeszcze niedawno negocjował z Amazonem. Nie wiedziała i nie była pewna, czy chciałaby wiedzieć. A on nie wiedział, jak długo jeszcze będzie mógł udawać, że jest kimś innym. Że nie ma przeszłości. Że nie ma firmy, odpowiedzialności, ludzi, którzy go szukają. Ale jedno wiedział na pewno, po raz pierwszy od wielu lat nie czuł się samotny. I że wszystko, co kiedyś uznawał za ważne, blakło przy tym, co rodziło się właśnie między nimi. Coś kruchego, prawdziwego i zupełnie nieplanowanego. Minęły dwa tygodnie, odkąd Aleksander po raz pierwszy postawił stopę w Glinowie Wielkim, a jego życie niepostrzeżenie zaczęło przybierać kształty, których nigdy nie planował. Codzienne rozmowy z Leną, wspólne poranki przy kawie i wieczorne milczenia przestały być wyjątkami, stały się rytuałem. Pomału zapominał, jak wyglądał jego grafik, a dźwięk powiadomień zastąpiło mu tykanie zegara na ścianie kawiarni. Ale jak każda iluzja szczęścia, również i ta miała w sobie coś z bomby zegarowej, im bliżej do wybuchu, tym ciszej wokół. A detonatorem była prawda, przed którą Aleksander nie mógł uciekać w nieskończoność. Pewnego dnia do kawiarni wszedł mężczyzna w granatowym płaszczu i spojrzał na Aleksandra z niedowierzaniem. Prezes Rudzki? Krzyknął tak głośno, że Lena aż opuściła filiżankę na stół. To był Marek, jeden z jego dyrektorów. Zmartwiony, wykończony poszukiwaniami, stanął pośród zapachu cynamonu i wanilii, jakby trafił do innego wymiaru. Od dwóch tygodni nie ma pana na żadnych spotkaniach. Inwestorzy są w panice. Prasa szaleje. Mówił szybko, jak automat. Lena słuchała, patrząc to na Aleksandra, to na nieznajomego. A on nie miał siły niczego wyjaśniać. Tylko spuścił głowę i szeptem powiedział: Lena, przepraszam. Nazywam się Aleksander Rudzki. Jestem prezesem Rudtech. Przez chwilę w kawiarni nie było słychać niczego poza szumem ekspresu. Lena nie powiedziała ani słowa. Zsunęła fartuch, wyszła zza lady i odeszła bez słowa. Jakby właśnie ktoś wyciął z niej serce.
Dla niej nie chodziło o nazwisko, o stanowisko, ale o zaufanie. I to właśnie zostało złamane. Aleksander czuł, jak grunt osuwa mu się spod nóg nie dlatego, że stracił kontrolę nad firmą. Ale dlatego, że stracił ją. Kogoś, przy kim czuł się człowiekiem, nie tylko nazwiskiem z gazet. Wrócił do pensjonatu, ale nie mógł usiedzieć w miejscu. Stefania, która od początku przeczuwała, że coś w nim pęka, podała mu herbatę i powiedziała: nie jesteś pierwszym człowiekiem, który próbował tu zapomnieć, kim jest. Ale jeśli naprawdę chcesz coś odzyskać, musisz przestać uciekać. Te słowa były jak dłoń wyciągnięta w ciemność. Postanowił zawalczyć nie o firmę, nie o inwestorów, ale o Lenę. Bo wiedział już jedno, wszystko, co kiedyś uważał za sukces, bez niej było tylko dekoracją. Najpierw chciał ją przeprosić, stanął pod drzwiami jej domu z bukietem polnych kwiatów, ale nie otworzyła. Później zostawił list. I kolejny. Wreszcie włożył fartuch, przyszedł do kawiarni i sprzątał. Nie mówił. Nie narzucał się. Po prostu był. Tak jak ona kiedyś, obecna bez presji. Dni mijały. Mieszkańcy Glinowa powoli przestali patrzeć na niego jak na zagubionego obcego. Zaczęli traktować go jak jednego z nich. Ktoś przyniósł mu domowy sernik. Ktoś inny zaprosił na grilla. A on, człowiek, który do tej pory znał tylko ludzi z C V i LinkedIna, po raz pierwszy poczuł, że przynależy. W międzyczasie jego świat korporacyjny walił się. Media donosiły o kryzysie w Rudtech. Konkurencja, zacierając ręce, próbowała wykorzystać jego nieobecność. Marek przysyłał mu maile, błagając o powrót. Ale Aleksander wciąż zwlekał. Wiedział, że jeśli wróci teraz, wszystko wróci. Hałas, pustka, samotność wśród tysięcy twarzy. A on już nie chciał tam wracać taki, jakim był. Chciał wrócić jako człowiek, nie maszyna. Kiedy pewnego wieczoru Lena pojawiła się niespodziewanie w kawiarni, on stał przy zmywaku. Spojrzała na niego długo, głęboko. I zapytała cicho, dlaczego mi nie powiedziałeś? A on odpowiedział, bo bałem się, że jak powiem prawdę, wszystko się skończy. Usiedli razem. Rozmawiali długo. Nie o firmie, nie o sukcesach. O samotności. O żalu. O tym, jak łatwo się zgubić w życiu, które wygląda dobrze tylko z zewnątrz. I o tym, jak trudno jest znów komuś zaufać. Lena powiedziała, że nie jest pewna, czy potrafi znów otworzyć serce. Że potrzebuje czasu. A on przyjął to bez słowa. Bo wreszcie nauczył się słuchać. Od tamtego wieczoru ich rozmowy były rzadsze, ale głębsze. Już nie byli tylko dwojgiem ludzi w przypadkowej kawiarni. Byli czymś więcej. Byli pytaniem, na które oboje bali się odpowiedzieć. Ale życie nie czeka. Wkrótce nadeszła wiadomość, Rada Nadzorcza wzywała Aleksandra na spotkanie.
Ostatnią szansę. Jeśli się nie pojawi, straci wszystko. Stefania spojrzała na niego z czułością i powiedziała, możesz mieć świat, ale nie stracone serce. Zastanów się, co ważniejsze, Aleksander wiedział, że nie może zostać w zawieszeniu. Musiał podjąć decyzję, której nie dało się cofnąć. Wyjechał do Warszawy nie jako prezes, ale jako człowiek gotów zacząć od nowa. Wrócił do firmy. Zorganizował spotkanie z zarządem. Powiedział wszystko o wypaleniu, o błędach, o potrzebie zmiany. O tym, że korporacja bez duszy jest tylko budynkiem. I że on sam już dłużej nie może tak żyć. Niektórzy patrzyli z niedowierzaniem. Inni z szacunkiem. Ale najważniejsze, on sam patrzył w lustro bez wstydu. I wtedy zrozumiał. Niezależnie od tego, co się stanie, nie może wrócić do starego życia. Bo stary Aleksander już nie istniał. Minęły trzy tygodnie od dnia, w którym Aleksander wrócił do Warszawy, zostawiając Glinowo Wielkie z niepewnością w sercu, ale i z odwagą, której nie miał przez całe życie. Jego przemówienie do zarządu odbiło się echem w mediach, wywołując burzę. Jedni go podziwiali, inni uznali za szaleńca. Ale on nie dbał już o opinię. Po raz pierwszy nie robił czegoś, by zadowolić innych. Nie budował imperium, budował siebie. Przez te tygodnie pracował po swojemu, spokojnie, uczciwie, oddając odpowiedzialność ludziom, którym ufał, zamiast trzymać wszystko kurczowo w dłoniach. Uczył się delegować. Oddychać. Żyć. Ale myśl o Lenie nie opuszczała go ani na chwilę. Wszystko, co robił, mierzył jej spojrzeniem, czy byłaby dumna? Czy zrozumiałaby? Czy wciąż miałby szansę? W chwilach zwątpienia sięgał po zeszyt, do którego codziennie pisał listy, nie wysyłał ich. Zapełniał strony wspomnieniami, słowami, których nigdy nie powiedział, i pytaniami, których nie zdążył zadać. Zbliżały się święta, a Warszawa tonęła w światłach i śniegu. Na firmowej wigilii siedział sam przy oknie, patrząc na miasto, które kiedyś wydawało się centrum świata, a teraz było tylko pustą dekoracją. I wtedy podjął decyzję. Spakował tylko jedną torbę. Wsiadł do samochodu i ruszył w stronę Glinowa. Nie zadzwonił. Nie napisał. Po prostu jechał. Serce biło mu jak wtedy, gdy miał piętnaście lat i pierwszy raz przyznał się do zakochania. Gdy dotarł do kawiarni, była zamknięta. Miasteczko pogrążone było w zimowej ciszy. Ulice puste, białe, jakby cały świat wstrzymał oddech. Zostawił torbę w pensjonacie i poszedł do jej domu. Zapukał. Nikt nie otworzył. Ale następnego dnia, o siódmej rano, usłyszał znajomy dźwięk zgrzyt klucza w zamku drzwi, ciszy i cynamonu. Lena przyszła otworzyć kawiarnię. Spojrzała na niego przez szybę, przez chwilę zamarła, a potem po prostu weszła do środka. Poszedł za nią.
Wróciłem, bo nie umiem żyć, wiedząc, że nie zrobiłem wszystkiego, by cię odzyskać, powiedział. A ona, stojąc przy ekspresie do kawy, odpowiedziała cicho, a ja nie potrafię znów zaufać komuś, kto raz zniknął bez słowa, przez chwilę milczeli. Potem podała mu filiżankę. Jedna kawa. Nic więcej. I żadnych obietnic. Usiadł. Pili w ciszy. Ale to nie była już ta sama cisza, co kiedyś była pełna wspólnych wspomnień, bólu, ale i nadziei. Przez kolejne dni przychodził codziennie. Nie naciskał. Pomagał. Rozmawiał z dziećmi przy ladzie. Zajął się starszym panem, który miał problemy z nogą. Nauczył się piec cynamonki. Uczestniczył w lokalnym kiermaszu. Ktoś zaprosił go na wieczór kolęd, ktoś inny na wspólne lepienie pierogów. A Lena? Powoli, z dnia na dzień, pozwalała sobie znów na uśmiech, na spojrzenie, na dotyk ramienia. W Wigilię w kawiarni zebrała się cała wioska. Był kominek, świece i zapach pomarańczy z goździkami. Stefania przyniosła barszcz, ktoś zagrał kolędę na skrzypcach. I wtedy Lena nieśmiało, ale stanowczo podeszła do Aleksandra i powiedziała, zostań, nie było dramatycznych pocałunków ani wielkich deklaracji. Ale w tym jednym słowie było wszystko. Bo kiedy człowiek, który przez całe życie uciekał od bliskości, słyszy takie zaproszenie, wie, że to dar. Z czasem Aleksander przekształcił swoją firmę, oddał zarządzanie innym, a sam został strategicznym doradcą, znalazł równowagę. Dwa dni w tygodniu spędzał w Warszawie, pięć w Glinowie. Prowadził warsztaty dla młodzieży, opowiadał o technologii, ale też o błędach. Pokazywał, że porażka nie jest końcem, że czasem jest właśnie początkiem. W kawiarni stanęło pianino. Aleksander nauczył się grać jedną melodię, tę, którą kiedyś Lena nuciła podczas pieczenia. Grał ją każdego ranka. I każdego ranka Lena podawała mu tę samą filiżankę z napisem „Nikt nie jest przypadkiem”. Glinowo stało się jego domem. Nie na pokaz, nie dla mediów, dla duszy. Ich miłość nie była bajką, ale była prawdziwa. Pełna czułości, niedoskonałości, kompromisów. I kiedyś, kilka lat później, gdy ich syn zapytał, tato, jak się poznaliście, Aleksander uśmiechnął się, spojrzał na Lenę i powiedział, wsiadłem do złego pociągu. I nigdy nie byłem bardziej wdzięczny za pomyłkę.